Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj przychodzę do Was z prostym przepisem na lekki i kremowy deser, który idealnie sprawdzi się na każdym rodzinnym spotkaniu. Tym razem na nasze stoły trafi ciasteczkowy sernik na zimno, który rozpieści nasze podniebienia nie tylko konsystencją, ale też korzenno-karmelowym smakiem. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są Wasze ulubione serniki bez pieczenia. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszego sernika zaczynam od ciasteczkowego spodu. Do dużego woreczka strunowego przekładam 250 g korzennych ciastek. Ja używam biskofów, ale wybierzcie swoje ulubione. Niektóre markety sprzedają swoje wersje. Woreczek strunowy prawie całkowicie zamykam. Zostawiam tylko około centymetrową szparę, przez którą będzie mogło uciekać powietrze. Ciastka rozbijam przy pomocy wałka do uzyskania drobnego pyłu. Jeśli chcecie, spód deseru możecie przygotować w malakserze, ale sposób z woreczkiem sprawia, że jest mniej sprzątania, a przy okazji można rozładować negatywne emocje. Po rozbiciu ciastek w drobny pył dodaję do nich 100 g rozpuszczonego i wystudzonego masła. Zawartość woreczka krótko przegniatam, tylko do równego rozprowadzenia tłuszczu w ciastkach i uzyskania konsystencji mokrego piasku. Tak przygotowane ciasteczka przekładam na spód formy o wymiarach 18 na 28 cm. Dno blaszki wyłożyłem wcześniej papierem do pieczenia, a jej boki folią rantową. Nawilżone ciastka rozprowadzam równą warstwą po całej powierzchni formy, a następnie ugniatam je przy pomocy szklanki z płaskim dnem do uzyskania równego, zwartego spodu. Wtedy odstawiam formę do lodówki na czas przygotowania masy serowej. Do niewielkiego dzbanka przelewam 120 g gorącej, świeżo zagotowanej wody i dodaję do niej 18 g żelatyny w proszku. Zawartość naczynia krótko mieszam, tylko do całkowitego rozpuszczenia żelatyny i odstawiam na około 10 minut do pełnego wystudzenia. Po tym czasie zajmuję się śmietanką, która spulchni masę serową i sprawi, że całość będzie lekka jak chmurka. Do średniej miski przelewam 300 g zimnej 36% śmietanki. Zawartość naczynia ubijam przy pomocy miksera na 3/4, to znaczy do chwili, kiedy całość wyraśnie się na powietrzu i co najmniej podwoi swoją objętość, ale nie będzie jeszcze całkowicie sztywna. Po osiągnięciu odpowiedniej konsystencji odstawiam naczynie ze śmietanką do lodówki do lekkiego schłodzenia.
Do osobnej, bardzo dużej miski przekładam 750 g pełnotłustego serka śmietankowego typu Philadelphia o temperaturze pokojowej, 300 g gładkiego kremu ciasteczkowego, 50 g cukru pudru i 1,5 łyżeczki ekstraktu waniliowego. Tak jak w przypadku ciastek, markety sprzedają swoje wersje kremu Biscoff, więc jeśli nie znajdziecie tego konkretnego, użyjcie dostępnego zamiennika. Zawartość naczynia krótko mieszam przy pomocy miksera tylko do uzyskania jednolitej masy. Łyżeczkę tak przygotowanej masy serowej dodaję do wystudzonej żelatyny i krótko mieszam do uzyskania jednolitego płynu. Zahartowaną żelatynę dodaję do sera wąskim strumieniem, stale mieszając zawartość miski na średnich obrotach miksera. W ten sposób nie tylko łatwiej rozprowadzicie płyn w masie serowej, ale też unikniecie utworzenia się w niej nieprzyjemnych grudek. Po dodaniu całej żelatyny mieszam zawartość miski jeszcze przez około 30 sekund, upewniając się przy tym, że wszystko połączyło się ze sobą tak jak należy, a następnie odkładam mikser. Przez chwilę nie będzie nam potrzebny. Na tym etapie dodaję do masy ubitą wcześniej śmietankę i krótko rozprowadzam ją w serze przy pomocy silikonowej szpatułki. Jeśli chcecie, możecie wmieszać ją mikserem, ale sposób ze szpatułką da Wam pewność, że nie wybijecie powietrza wtłoczonego w nią w trakcie ubijania, a gotowy sernik pozostanie puszysty i delikatny. Tak przygotowaną masę serową przekładam na schłodzony ciasteczkowy spód i rozprowadzam ją równą warstwą po całej powierzchni. Po dodaniu śmietanki masa może zacząć dosyć szybko tężeć, dlatego warto zrobić to dosyć sprawnie, bo możecie mieć problem z odpowiednim wyrównaniem góry. Formę wstawiam do lodówki na około 30 minut do lekkiego ścięcia wierzchu. Po tym czasie zabieram się za prosty krem ze śmietanki i mascarpone, który posłuży mi za dekorację sernika. Do dużej miski przelewam 200 g zimnej 36% śmietanki i dodaję do niej 100 g zimnego serka mascarpone, 30 g cukru pudru i łyżeczkę pasty waniliowej. Zawartość naczynia ubijam przy pomocy miksera na sztywno. Ubijanie polecam zacząć od niskich obrotów miksera i stopniowo zwiększać je wraz ze wzrostem objętości masy. W ten sposób unikniecie sporej chmury cukru pudru unoszącej się w kuchni. Tak przygotowany krem wykładam na ścięty wierzch sernika i rozprowadzam go równą warstwą po całej powierzchni masy. Oczywiście im lepiej wyrównacie krem, tym ładniej będzie się prezentować gotowe ciasto, a także wykrojone pojedyncze kawałki.
Na samym końcu posypuję wierzch deseru pokruszonymi ciasteczkami. Staram się to zrobić w taki sposób, żeby całkowicie pokryć górę kremu śmietankowego. Nie potrzeba ich do tego wiele, około 60 gramów powinno wystarczyć. Gotowy sernik trafia do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc do całkowitego zestalenia masy serowej. Następnego dnia już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pozbyć się boków blaszki i folii i podawać deser w towarzystwie filiżanki kawy lub nieco wytrawnej, gorącej czekolady. Przyjemnie chrupiący spód sernika wprowadza do deseru wyraźny karmelowo-korzenny smak, który uzupełniają delikatne maślane nuty. Sama masa serowa jest puszysta i niesamowicie kremowa, a warstwa śmietankowa wygładza smak całości i sprawia, że deser, choć słodki, nie jest ani trochę męczący. Prosty w przygotowaniu i niesamowicie uzależniający sernik, który zachwyci Waszych gości. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!